Tajemnice Apollo! Ojej, błysk chyba już przeszedł, chyba mogę otworzyć oczy. O, widać mój statek! Mogłem nie nastawiać tego klopsa, chociaż te paskudne arabusy tam zostały. Tfu! No ale co teraz? Przede mną jest jakaś planeta, ale jak ja mam się tam dostać? Jak się tak dryfuję tylko. Zaraz, coś mnie przechwytuje! To pewnie ta Araby, nie, nie mam kebabów! O, cześć koteczku, kim jesteś?
Cześć, jestem kosmicznym kotem, który lata na boczku po kosmosie.
Ojej, dziękuję kotku, ale czego ode mnie chcesz?
Zauważyłem, że potrzebujesz pomocy, to podleciałem i zamierzam ci ją dać. Wypuszczę cię na najbliższej planecie, jaka będzie przed nami. Ale obiecaj mi jedno, jak ja będę w potrzebie, pomożesz mi.
Nie ma sprawy, koteczku, możesz na mnie liczyć.
W takim razie ruszajmy! Wsiadaj na mój boczek! A tak swoją drogą, twoja przygoda dopiero się zaczyna.
Cześć, to ja, kosmonauta Apollo. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek i nie chcesz przegapić następnych, zasubskrybuj ten kanał. A jeżeli przegapiłeś poprzedni, kliknij w środek ekranu. Dziękuję, dobranoc.